Dawno, dawno temu, bo w dwa tysiące czternastym roku, uczestnicy konferencji E trzy mieli okazję zobaczyć intrygujący trailer Dead Island dwa. Ta wtedy wciąż jeszcze młoda marka zdążyła już zdobyć uznanie graczy i zebrać całkiem pokaźne grono fanów. Mimo pozornie prostych, czytaj wtórnych założeń rozgrywki, poprzednie odsłony serii były w stanie przekonać do siebie graczy i zebrały całkiem przyzwoite recenzje. Pojawienie się pełnoprawnej kontynuacji było więc oczywistym następstwem. Wspomniany trailer obiecywał standardowe więcej, bardziej, mocniej. Tym razem sugerując też znacznie lżejszy ton opowiadanej historii, nie rezygnując jednak z dobitnej i brutalnej prezencji. Według podanych informacji gra miała trafić w ręce graczy już rok później, w dwa tysiące piętnastym. Tak się jednak nie stało. Mijały kolejne lata, o marce mówiło się coraz mniej. Kontynuacja nie została wydana również przez kolejne sześć lat, jakie minęły od pierwotnie przyjętej daty premiery. I aktualnie wciąż trudno podać nawet przybliżoną datę możliwego wydania. Nasuwa się więc oczywiste pytanie. Gdzie jest Dead Island dwa? Jak wspomniałem, zaprezentowany w dwa tysiące czternastym roku trailer Dead Island dwa zdawał się satysfakcjonować graczy i podgrzał oczekiwania wobec gry. Na chwilę. O ile prerenderowany trailer produkcji wywarł bardzo dobre wrażenie na graczach, tak zaprezentowany dwa miesiące później na imprezie Gamescom fragment rozgrywki z wersji alfa już tak bardzo nie zachwycał. C G I obiecywało wesołą, bezpardonową rozwałkę chmar zombiaków, podczas gdy prezentacja rozgrywki sugerowała raczej powtarzalną, niezbyt innowacyjną kopię poprzednich części, dodatkowo w nie robiącej zbyt dobrego wrażenia oprawie wizualnej. Gracze dość dobitnie wyrazili swoje niezadowolenie, które na wydawcę, firmę Deep Silver, podziałało jak kubeł zimnej wody. Szybko zapowiedziano wprowadzenie gruntownych poprawek i stworzenie produkcji, która sprosta oczekiwaniom graczy. Teoretycznie już po takich zapewnieniach można było się spodziewać, że zaplanowanego na dwa tysiące piętnasty rok terminu wydania raczej nie uda się dotrzymać. Jednak faktu, że siedem lat później wciąż nie będziemy znać nawet przybliżonej daty premiery, przewidzieć chyba się nie dało. I wtedy właśnie, w dwa tysiące czternastym roku, w Convention Center w Los Angeles zaczęła się wieloletnia, burzliwa saga wydawnicza produkcji, która przecież pewnie w oczach wydawcy miała być szybką i bezproblemową kontynuacją ugruntowanej serii. Saga pełna ciągłych zmian producentów, koncepcji i niekończących się restartów.
Paradoksalnie, całą historię sukcesu serii Dead Island również zapoczątkował klimatyczny trailer C G I. Ten zapowiadający część pierwszą, wypuszczony w dwa tysiące jedenastym roku. Tak samo klimatyczny i tak samo nie mający zbyt wiele związku z samą rozgrywką. Cóż to były za szalone czasy, gdy wydawcy sprzedawali nam gry w oparciu o wyolbrzymiające i nie mające dużego związku z rzeczywistością trailery. Na szczęście te czasy są już za nami. Są za nami, prawda?
The most believable city in any open world game to date.
Tak czy inaczej, strategia podziałała i o Martwej Wyspie nagle mówili wszyscy. Zresztą opublikowany w dwa tysiące jedenastym roku trailer okazał się tak dobry, że zasłużył sobie na złote wyróżnienie na festiwalu w Cannes. Nie na tym festiwalu, ale zawsze. Mocno przyczynił się też do umowy z Lionsgate na stworzenie filmu powiązanego z marką. Istotne, że trailer wywołał zainteresowanie, a jako że wydana szóstego września dwa tysiące jedenastego roku gra jakością była w stanie udźwignąć narzucony ciężar, to zainteresowanie udało się przekuć w dobrą sprzedaż i sporą grupę fanów czekających na dalszy rozwój tej raczkującej marki. W warstwie rozgrywki był to po prostu pierwszoosobowy, kooperacyjny slasher z elementami R P G, złożony w większości z klocków, które już w grach widzieliśmy wcześniej. Jako mocne inspiracje na pewno można wymienić chociażby serię Dead Rising i Borderlands. Sprawdzone elementy zostały zręcznie połączone i doprawione szczyptą oryginalnych rozwiązań, co w efekcie dało może daleką od ideału, ale jednak solidną produkcję. Solidną produkcję, która mimo przeciętnych ocen znalazła olbrzymie grono odbiorców. Już w dwa tysiące dwunastym roku wydawca gry mógł pochwalić się czterema milionami sprzedanych kopii. Całkiem udany start zupełnie nowej serii. Szczególnie, że przy tak wyeksploatowanym gatunku trudno o innowacje. Niemal natychmiast po premierze części pierwszej odpowiedzialne za grę studio Techland otrzymało zielone światło na tworzenie kontynuacji. Dalszą część przygód czwórki bohaterów udało się wydać już na początku dwa tysiące trzynastego roku pod postacią Dead Island Riptide. No właśnie, Riptide. Kontynuacja serii, która bardziej przypominała samodzielne D L C niż pełnoprawną grę. Produkcja w dużej mierze korzystała z rozwiązań opracowanych na potrzeby części pierwszej. Oczywiście w grze znalazło się sporo usprawnień, poprawiono warstwę wizualną, a historii nadano mroczniejszy ton. Można by powiedzieć, że dopiero przy tej drugiej premierze seria weszła na prawdziwy poziom gry triple A. Jednak nie dało się oprzeć wrażeniu, że w gruncie rzeczy mamy do czynienia po prostu z oryginalnym Dead Island na sterydach. Zupełnie jakby Techland nie chciał dalej angażować się w rozwój marki, a Deep Silver na siłę chciało sprzedać nam kolejną część. Jak nie trudno się domyślić, miało to widoczne odbicie na finalnym produkcie, co znów przełożyło się na odbiór graczy. Ci wciąż docenili produkcję, ale jednak liczyli na więcej.
Tę sytuację można więc potraktować jako pierwszą przesłankę oziębienia relacji wrocławskiego producenta i austriackiego wydawcy. Kolejne potwierdzenia takiego stanu rzeczy zaczęły pojawiać się bardzo szybko, bo już kilka miesięcy po premierze Riptide. Wtedy też ogłoszono spin-off serii utrzymany w konwencji MOBA – Dead Island Epidemic. Techland jak najbardziej mógłby zająć się pracą nad tą produkcją, gdyż wrocławianie romansowali już z nietypowymi formatami, chociażby poprzez wydane w tym samym okresie Dead Stop. Deep Silver powierzył jednak ten projekt w ręce szwedzkiego producenta Stunlock Studios. Dodatkowo Techland w dwa tysiące trzynastym roku zapowiedział pracę nad swoją własną marką z zombiakami w roli głównej, powierzając kwestie wydawnicze innemu partnerowi – Warner Bros. Dying Light niewątpliwie było konsolidacją doświadczeń zebranych podczas produkcji Dead Island, zmiksowanych z rozgrywką w stylu Mirror's Edge. Z czego więc wynikła decyzja o porzuceniu współpracy? Współpracy, której owocem było przecież stworzenie całkiem uznanego I P? Wiele wskazuje na to, że owa współpraca przebiegała jednak dużo bardziej problematycznie, niż mogłyby na to wskazywać jej efekty. Stosunki między wydawcą a deweloperem były dość burzliwe i często dochodziło do konfliktów, nawet w kwestiach podstawowych koncepcji. Ostatecznie obie strony były tym bardzo mocno zmęczone i choć po stronie Techlandu była wola stworzenia kolejnej części, Deep Silver miało inną wizję rozwoju serii. Jako że dzierżyli oni pełne prawa do marki, postanowili przekazać dalszy rozwój serii innemu producentowi. Czy była to dobra decyzja? Cóż, od tego czasu wrocławskie studio dostarczyło nam już dwie całkiem udane odsłony Dying Light, tymczasem stagnacja w kwestii drugiej części Dead Island zdaje się trwać w najlepsze. Ale nie uprzedzajmy faktów. I tak docieramy do roku dwa tysiące czternastego i opisanego we wstępie wydarzenia Electronic Entertainment Expo. Wtedy też otrzymaliśmy pierwszą oficjalną informację, że kolejna część Dead Island powstaje, a jej produkcją zajmuje się Yager Development. Studio kojarzone głównie z intrygującym koncepcyjnie, choć trochę rozczarowującym technicznie Spec Ops The Line. W trakcie eventu zebrana publiczność, siedząca bez maseczek i całkiem blisko siebie, zobaczyła oficjalny trailer produkcji. Fabuła miała przenieść nas kilka miesięcy po wydarzeniach z poprzedniczek do Kalifornii, w tym momencie całkowicie już opanowanej przez zombiaki. Powrócić miał płynny tryb kooperacyjny, tym razem pozwalający na grę nawet w osiem osób. Zgodnie z zapowiedzią gra miała trafić do sklepów już w roku następnym, a konkretnie wiosną dwa tysiące piętnastego. Jednak gdy nadeszła owa wiosna dwa tysiące piętnastego roku, zamiast wydać grę, wydano oświadczenie, iż na grę poczekamy jeszcze co najmniej kolejny rok, bo jej premiera została opóźniona do dwa tysiące szesnastego roku. Swoją drogą rok dwa tysiące piętnasty nie był dla wydawcy zbyt szczęśliwy, gdyż w podobnym czasie konieczne było też opóźnienie innej dużej premiery – Homefront The Revolution. Tą grę ostatecznie udało się wypuścić w dwa tysiące szesnastym, choć końcowo okazała się raczej rozczarowaniem.
Oczywiście opóźnienia produkcji to w branży growej nic nowego, a nawet niekoniecznie złego. W końcu więcej czasu na tworzenie zwykle prowadzi do lepszego produktu końcowego. Jednak tak naprawdę to był dopiero początek problemów Martwej Wyspy. Już trzy miesiące po ogłoszeniu przesunięcia premiery na rok dwa tysiące szesnasty wydano kolejne oświadczenie. Jeszcze bardziej druzgocące każdego wyczekującego tej produkcji. Yager Development został odsunięty od pracy nad projektem. Bazując na wypowiedzi C E O Yager, Timo Ullmana, znów mieliśmy do czynienia z sytuacją bliźniaczo podobną do tej kończącej współpracę z Techlandem. Brak porozumienia w kwestii wizy gry. Pomimo starań i zaangażowania ze strony Yager, Deep Silver postanowiło rozwiązać współpracę już z drugim deweloperem. Jeszcze w tym samym miesiącu Yager Productions, pododdział studia Yager Development, musiał rozpocząć procedurę upadłościową, wynikłą bezpośrednio z zerwania współpracy. Tymczasem Dead Island dwa oficjalnie zostało bez dewelopera. Swoją drogą w dwa tysiące dwudziestym roku, po pięciu latach spędzonych w ukryciu przed graczami, grywalne demo Dead Island dwa by Yager wyciekło do sieci. Całość została skompilowana na podstawie wczesnej wersji kodu i pełniła rolę tak zwanego Vertical Slice, wersji służącej prezentacji najważniejszych elementów rozgrywki. Co ciekawe, ilość zawartości oferowanej przez wspomniane demo jest zaskakująco duża i daje całkiem jasny obraz tego, czym miało być Dead Island dwa w wizji niemieckiego studia. Przede wszystkim zdecydowano się na znacznie lżejszy ton, w czym pomogła zmiana stylu graficznego i przeniesienie lokacji gry do słonecznej Kalifornii. Również komentarze rzucane w trakcie rozgrywki przez czwórkę zupełnie nowych grywalnych postaci pokazują, że mamy tu do czynienia raczej z wesołą rozwałką, a nie śmiertelnie poważną walką o przetrwanie.
Dead! Again!
Podczas wykonywania kilku dostępnych zadań możemy też przekonać się, jakie zmiany planowano w warstwie rozgrywki. Ta, choć w większości bardzo zbliżona do oryginału, oferowała kilka nowości, jak chociażby korzystanie z dwóch broni równocześnie czy wykonywania uników. Całość prezentuje się zaskakująco dobrze, z naprawdę przyjemnym stylem graficznym i znacznie poprawionym strzelaniem i sterowaniem pojazdami. Ogromna szkoda, że tej wersji nie udało się doprowadzić do końca i tak naprawdę nie wiadomo, ile z tego, jeśli cokolwiek, przetrwa do ostatecznej wersji Dead Island dwa. Tymczasem osoby wyczekujące gry po ogłoszeniu rozwiązania współpracy z Yager zostały całkowicie odcięte od informacji, a produkcja została przez długi czas oficjalnie bez dewelopera. Na jakiekolwiek oficjalne informacje musieliśmy czekać kolejny rok. Wtedy to ogłoszono, że pracę nad projektem przekazano Sumo Digital.
Studio z mieszaną renomą, jednak zdaniem Deep Silver doskonale rozumiejące markę i mające wizję pokrywającą się z założeniami wydawcy. Jak możecie się już domyślać, wizje te pokrywały się jednak tylko do pewnego czasu. W sierpniu dwa tysiące siedemnastego, a później w lipcu dwa tysiące osiemnastego potwierdzano jeszcze, że gra jest w fazie rozwoju. Jednak w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego dowiedzieliśmy się o kolejnej, trzeciej już zmianie dewelopera. Tym razem padło na Dumbuster Studios, wewnętrzne studio wydawcy. Najwyraźniej kierowano się powiedzeniem, jeśli coś ma być zrobione dobrze, zrób to sam. Ciekaw jestem, czy w przypadku wewnętrznego dewelopera wizje projektu też mogą się rozminąć. Nieoficjalnie wiemy, że w dwa tysiące dziewiętnastym rozpoczęto pracę od zera, porzucając wszystkie do tej pory opracowane koncepcje. Tak chaotyczny proces produkcji nie napawa optymizmem, jednak nadzieje na ostateczne doprowadzenie projektu do końca wciąż nie zgasły, a kilka informacji, jakie pojawiły się w ubiegłym roku, pomogło je na nowo obudzić. Tytuł gry pojawił się w dokumentach opublikowanych przy okazji sporu pomiędzy Apple i Epic Store, jako pozycja ekskluzywna na tej platformie. Dodatkowo dociekliwi fani wychwycili, że początkiem ubiegłego roku na stronie studia Dambuster, tym, którzy zdążyli się pogubić, przypomnę, że to oni aktualnie zajmują się produkcją Dead Island dwa, pojawiła się spora liczba ofert pracy, wyraźnie sugerujących pracę nad tym właśnie projektem. Ostatecznie w lutym aktualnego roku przyszedł czas na kolejne, chciałoby się powiedzieć zwyczajowe oświadczenie Deep Silver, że gra jest w fazie aktywnego rozwoju. Wprawdzie nie zdradzono żadnych innych szczegółów, ale popularny informator Tom Henderson twierdzi, że tym razem gra naprawdę znajduje się w przyzwoitym stanie, a premiera może nastąpić nawet pod koniec tego roku. Podzielił się on również kilkoma szczegółami odnośnie zarysu fabularnego oraz potwierdził, że miejscem akcji wciąż pozostała Kalifornia. Oczywiście to jedynie nieoficjalne informacje, ale może rzeczywiście projekt w końcu wskoczył na właściwe tory. Można by pomyśleć, że brak spójnej wizji projektu i nieśpieszne prace dowodzą po prostu, że na pewnym etapie Deep Silver spisał markę na straty i firmie nie zależy na jej dalszym rozwoju. Trudno jednak w to uwierzyć, gdy spojrzymy na inne ruchy powiązane z tą marką. O ile prace nad główną linią serii ugrzęzły w miejscu, tak powiązane z Martwą Wyspą spin-offy oraz reedycje powstawały całkiem regularnie aż do dwa tysiące osiemnastego roku. W ręce graczy trafiły trzecioosobowa gra akcji, side-scrollowa bijatyka dwa D, mobilny Tower Defense, a nawet zombiakowa MOBA. Choć ta ostatnia akurat umarła przed wyjściem z fazy Early Access. O tym nie mówmy. W dwa tysiące szesnastym wydano też remastery jedynki i Riptide. Do tego książki, komiksy i uparte próby stworzenia filmu inspirowanego słynnym trailerem pierwszej części gry. Bo po rozpadzie umowy zawartej z Lionsgate w dwa tysiące jedenastym roku, w dwa tysiące czternastym nawiązano nową, tym razem z Occupant Entertainment. Wydaje się jednak, że i ta ugrzęzła w miejscu.
Zdaje się, że Deep Silver naprawdę starało się uczynić Dead Island mocną, różnorodną pozycją w swoim portfolio, trafiającą w gusta szerokiej publiczności. Coś jednak ciągle staje na przeszkodzie, by popchnąć serię naprzód. Być może trudno znaleźć właściwe studio, które naprawdę rozumie mocne strony tego uniwersum i potrafiłoby przenieść założenia na ekran komputera. Być może błędem było rozstanie się z Techlandem. Polski producent po zakończeniu rozwoju wykreowanej przez siebie marki Dead Island nie odpuścił tematyki bezmózgich degustatorów ludzkiego mięsa, tworząc kolejną niemal bliźniaczą serię. Mowa oczywiście o zapoczątkowanej w dwa tysiące piętnastym roku marce Dying Light. Gra oczywiście dodawała wiele swoich własnych pomysłów, takie jak elementy parkour, znacznie zwiększając też skalę, jednak nie da się ukryć, że bazowała na tych samych fundamentach, a finalny rezultat okazał się równie solidny i doceniony przez graczy. Techland dzięki temu miał możliwość rozwijania uniwersum za pomocą dodatków i kolejnej części. Znamienne, że w czasie gdy Deep Silver nie może poradzić sobie z wydaniem jednej odsłony serii, wrocławskie studio zdążyło wykreować oryginalną markę, której druga odsłona trafiła w nasze ręce początkiem roku. Choć też nie bez problemów. Chociażby przyglądając się demu Dead Island dwa by Yager, trudno wyzbyć się wrażenia, że Deep Silver zbyt pochopnie decyduje się na zmiany deweloperów, nie dając im wystarczającej przestrzeni twórczej. Dla równowagi nie można jednak też nie wspomnieć, że przynajmniej zdaniem wydawcy, to jego decyzje narzucające drastyczne zmiany przyczyniły się do olbrzymiego sukcesu części pierwszej. Pozostaje mieć nadzieję, że tak obiecująca marka nie zostanie zmarnowana przez niezdecydowanie i pochopne decyzje i dane nam będzie jeszcze zagrać w godnego następcę dziecka Techlandu.